Warszawa pamięta.
Warszawa pamięta, taki jest tytuł tego cyklu i staramy się pamiętać, jak możemy. Staramy się pamiętać w sierpniu, we wrześniu, być może na co dzień. Pamiętać o czym i o kim, to jest dobre pytanie. Tym razem nie będę się odnosił do 63 dni powstania. Nie osadzę tej krótkiej historii w kalendarium Powstania Warszawskiego. Nie zabiorę Państwa w konkretne miejsce, nie zwiążę Państwa opowieścią z konkretną postacią. No bo pamięć. Pamięć, o której troska nie jest łatwa, ale przecież cały czas tak bardzo się staramy. I ponownie zwracam się do pana doktora Bartosza Łukaszewskiego, socjologa, badacza Powstania Warszawskiego, specjalisty od pamięci, tak można powiedzieć. Chciałem zapytać o te współczesne przejawy pamiętania o ludziach, o miejscach, o zdarzeniach. Jak to się robi?
Pamięć bywa zawodna i to jest immanentnie związane z tą właśnie kategorią. Ona bywa zawodna, ale pamięć zbiorowa nie jest stricte historią. Pamięć zbiorowa opiera się na historii mówionej, a jakże często ktoś nie chce przekazywać informacji albo obawia się, że może nie pamięta dokładnie, nie szuka, nie zadaje sobie trudu przełamania własnych obaw, co niestety doprowadza do tego, że później źródeł, które mogłyby służyć za upamiętnianie poszczególnych terenów, jest niewiele. I to jest znakomite miejsce i znakomity moment, żeby zaapelować do wszystkich tych, którzy wiedzą, że w ich rodzinach pewne działania były podejmowane, że ktoś albo służył w organizacjach podziemnych, albo ludność cywilna brała udział, często nie chcąc, często będąc zmuszaną w różnego rodzaju sytuacjach związanych z okupacją i Powstaniem Warszawskim. Jak to się robi? No przede wszystkim zaczynamy od rodziny, relacje rodzinne, a później metodą kuli śnieżnej możemy to uogólniać i przechodzić do całego terenu, do całych dzielnic, do miasta. Jest rzeczą oczywistą, że dzisiaj, po tylu już latach, po 77 latach od wybuchu Powstania Warszawskiego, nie jesteśmy w stanie w pełni zrekonstruować pamięci zbiorowej każdej dzielnicy, co nie zmienia jednak faktu, że posługujemy się zapisanymi znaczeniami. Interesują nas symbole. Symbole, które są podzielane. Tutaj pojawia się tak zwana kategoria intersubiektywności.
Być może pan redaktor nie przeżywał, ja nie przeżywałem dokładnie tego samego, ale mogliśmy przeżywać coś podobnego. Jeśli istnieją osoby, które przeżywały, to najprawdopodobniej będą mówić nie tylko o swoich przeżyciach, ale o zbiorowych wyobrażeniach danych faktów. I to jest podstawa pamięci, podstawa tego, jak będziemy pamiętać i przede wszystkim podstawa tego, czy będziemy pamiętać.
Pamiętamy. Często powtarzane słowo. Często bezrefleksyjnie, choć to nie zarzut, może zachęta do refleksji. Pamiętamy, że coś się wydarzyło, ale nie mamy przecież tych zdarzeń we wspomnieniach. Projektujemy je. Ponieważ nie mamy ich we wspomnieniach, nie możemy spisać zdarzeń, których nie pamiętamy. Możemy polegać tylko na świadectwach, na tym, co przeczytamy, usłyszymy. Dlatego tak ważne są te świadectwa, relacje, artefakty, pamiątki. Muzeum Powstania Warszawskiego co jakiś czas pozyskuje cenne dokumenty, tak jak ostatnio, kiedy do placówki zgłosił się anonimowy darczyńca. Przyszedł jak zjawa, zostawił coś, wyszedł. Żadnego nazwiska, żadnego adresu, nie wiadomo kim był. Ale zostawił bardzo cenne pamiątki, za które pewnie muzeum dałoby bardzo wiele, gdyby tylko wiedziało, że są w czyimś posiadaniu. Anonimowy darczyńca. Wierzę, że w wielu miejscach wciąż rozproszone są pamiątki, no ale te najważniejsze zapisane były przecież w głowach świadków tamtych dni. I nie wszystkie rozmowy, wbrew słowom poety, zostały spisane. Nie wszystkie da się spisać, ale próbować warto. Bardzo dziękuję, panie doktorze.
Zadanie publiczne jest współfinansowane ze środków otrzymanych od Ministra Obrony Narodowej.